Konnichiwa, Mei Yamaru desu. Kyou wa chisakute kenkyo na Nihongo Helper no apuri ni tsuite hanashimashou. <laughs> Czyli innymi słowy, witaj serdecznie, z tej strony Meru Mei. Dziś porozmawiajmy o aplikacji Mały, Skromny Japoński Pomocnik pana Fryderyka Mazurka. Odrobinkę, dlatego że będzie to bardziej wieść o bardzo istotnej funkcji, nowości właściwie, może funkcji za dużo powiedziane, ale nowości w japońskim pomocniku, bardzo, bardzo przydatnej, zwłaszcza dla mm, istot, które uczą się japońskiego dalszoplanowo, tak perspektywicznie bardziej, mm, mają większe zapatrywania, szersze ni-, niż standard, powiedzmy pewien, taki, taki dosyć niski standard. I mam tu na myśli tak zwany Kanji Kentei, klasyfikacja znaków Kentei. Kentei jest w skrócie swoją drogą określony mianem Kanken, właśnie od tego Kanji Kentei. Jest to test biegłości w kanji, dedykowany przede wszystkim dla Japończyków. Jest to japoński test dla Japończyków, którzy mieliby ochotę, wolę sprawdzać siebie samych w tym, jak dobrze im w kanji idzie. I teraz, jeżeli my uczymy się kanji, to również możemy uczyć się według różnorakich klasyfikacji. Jest ich całkiem sporo, w sensie kolejności. Kolejności różne, kolejności różne pomysły na to, w jakiej kolejności uczyć się konkretnie znaków. Jest na przykład kolejność uczenia się kanji tak, jak japońskie dzieci uczą się w szkołach, jak znaki są im serwowane klasa po klasie. Jest kolejność testu J L P T, innegoż znowu, znacznie bardziej prawdopodobnie znanego obcokrajowcom z perspektywy Japonii. Jest to bowiem w istocie test, który ma mm, oddać stopień znajomości języka japońskiego przez danego konkretnego obcokrajowca. Ma pięć poziomów, natomiast Kentei ma ich ponad dziesięć. Swoją drogą. Jest to znacznie, znacznie bardziej rozbudowany test, rozbudowany zasób wiedzy niż, niż wspomniane J L P T. Ale tych kolejności jest znacznie, znacznie więcej i nie będę teraz wnikać w omawianie, choćby nawet pokrótce każdej z nich. Skupię się tylko na tym, że do tej pory w małym, skromnym japońskim pomocniku, jeżeli wyszukalibyśmy sobie jakikolwiek znak, tutaj mamy na dole wyszukiwarka znaków kanji i mamy na górze takie przewijane menu, zwróćmy uwagę, to jest bardzo istotne, możemy według różnych sposobów szukać tych znaków. Tutaj mam historię, sobie włączę, jakie znaki ostatnio wyszukiwałem. To praktycznie mówiąc, W szczegółach tych znaków będziemy mieli napisane, do jakiej klasyfikacji należą, w sensie w jakiej klasyfikacji, na jakim konkretnie etapie są wpisane, do jakiego poziomu są przypisane. Przykładowo, jeżeli byśmy wzięli sobie neko, kot, jakiś prosty znak na kota weźmy, a na przykład taki, i byśmy sobie go wyszukiwali, to tutaj gdzieś będzie właśnie, proszę bardzo, występowanie znaku J O S i J L P T trzy, czyli że japoński pomocnik, aplikacja na Androida darmowo bez reklam, która występuje również, co warto wiedzieć, jako strona internetowa, więc nie jesteśmy przez to ograniczeni do czerpania z tej aplikacji tylko wtedy, jeżeli mamy w ogóle urządzenie z Androidem, bo tak naprawdę będzie spora funkcjonalność tej aplikacji dostępna dla nas jako strona internetowa, więc do stron internetowych mamy wszyscy dostęp. Więc proszę bardzo, Joyo S J L P T trzy informuje nas, że ten znak konkretnie kota jest zawarty w poziomie trzecim testu J L P T, czy w J O S ogólnie, czyli w tej takiej wyższej, wyższych klasach szkoły średniej w japońskiej szkole. Nie ma doprecyzowanego niestety w której klasie, po prostu, że w wyższych, w tej drugiej połowie, jak mamy podstawówkę, odpowiednik gimnazjum, szkoła średnia niższego i wyższego stopnia, to właśnie do tych szkół średnich należy gdzieś ten znak. Natomiast zwróćmy tutaj uwagę, że mamy jeszcze Kanji Kentei, właśnie Kanken, poziom drugi wstępny. Poziom drugi wstępny. Tutaj warto zwrócić uwagę, że, że te poziomy są liczone od końca. Tak jak zresztą J L P T, czyli naj, najniższy, najłatwiejszy poziom to będzie w przypadku J L P T J L P T pięć, a w przypadku um, Kentei to będzie poziom dziesiąty. Od tych poziomów zaczniemy, ale spróbujmy jeszcze jakiś inny znak, na przykład o, ki może, czyli duży. Um, o, i znajdźmy sobie ten znak, taki bardziej elementarny znak, co tu będziemy mieli napisane. Joyo jeden, J L P T pięć, czyli właśnie najłatwiejszy poziom J L P T, jeszcze Genki Kanji, inna klasyfikacja na poziomie um, jeden sześć podręczników Genki. Nie wiem dokładnie, co to za podręczniki. Myślę, że to są jakieś podręczniki konkretne do, do japońskiego, ale tutaj zwróć uwagę już Kanji Kentei, poziom dziesiąty, czyli też najłatwiejszy, oddaje ducha sprawy. Natomiast gdybyśmy wzięli sobie z historii znaki przykładowo, które dzisiaj wyszukiwałem, a na przykład ten, rama, struktura, szkielet, podstawa, konstrukcja, to zwróćmy uwagę tutaj, że tutaj mamy już tylko informację na temat Kentei, bo to są już wyższe, wyższe znaki. Poziom pierwszy, czyli najbogatszy poziom, już taki sensowne, szerokie wody.
nauki znaków jest. Więc od niedawna, od dokładnie mówiąc tego miesiąca, czyli lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, pan Fryderyk Mazurek wprowadził, za co bardzo, bardzo, bardzo mu dziękuję, właśnie klasyfikację Kentei do małego, skromnego japońskiego pomocnika. Ogromnie może być to przydatne, jeżeli uczymy się znaków, wprowadzamy sobie tą klasyfikację do własnych programów gdzieś tam jeszcze na boku. To u pana Fryderyka Mazurka ona jest dosyć łatwo dostępna od razu na, na karcie, na ekranie szczegółów znaku, jak tutaj widzieliśmy. Podobna klasyfikacja jest obecna w Kanji Study, ale już mniej intuicyjnie dostępna, nie jest tak od razu jak na dłoni podana. W Tango możemy sobie bardzo łatwo zadbać o to, żeby klasyfikacja takowa była dla nas dostępna od ręki również. Przy czym potrzebujemy zadbać o to samodzielnie. Jeżeli w Tango tworzymy sobie własny zbiór znaków, których się uczymy, tylko te, które znamy na, na dzień dzisiejszy, to możemy je od ręki, i to jest bardzo dobry nawyk, opatrywać plakietkami, takimi tagami, etykietkami, jak wolisz, wyrażającymi, do której konkretnie klasyfikacji, czy do którego wręcz poziomu przynależy dany każdy znak. I to nam również może bardzo ułatwić. Potem możemy sobie filtrować, na przykład ćwiczyć tylko znaki Joyo, tylko Jinmeiyo, czy właśnie cokolwiek, cokolwiek innego, jakieś powiedzmy kokuji, czyli kanji stricte stworzone w Japonii i tak dalej, tym podobne. Także chciałem się podzielić z Tobą tą, tą ekscytującą nowością w małym, skromnym japońskim pomocniku. Raz jeszcze, jeżeli pan Fryderyk Mazurek, twórca tejże przewspaniałej, przebogatej aplikacji, która po dziś dzień towarzyszy mi w mojej przygodzie z japońskim, jeżeli mnie słucha, to, to, to serdecznie, serdecznie dziękuję. Hontou ni domo arigatou gozaimasu. <laughs> Fryderyk sensei. Tak. I tyle. Dziękuję Tobie za całą Twoją uwagę. Mei Yamaru deshita.